Siemanko YouTube, dzień dobry, słuchajcie, jest już po evencie C D Action zorganizowanym w warszawskim Chaosie, na którym można było sobie zagrać w najnowsze Heroes of Might and Magic Olden Era. Jeżeli, drogi widzu, który oglądasz ten materiał, byłeś na tym evencie, wiedz, że cholernie ci zazdroszczę. Ja niestety nie dałem rady się wybrać, choćby skały srały, nie mogłem się wtedy tam pojawić. Ale, ale, czytając na oficjalnym Discordzie opinie ludzi, którzy na tym evencie byli, którzy mieli jakby możliwość zagrania i to szczęście, żeby sobie zagrać w najnowszą Olden Erę, są y, po prostu zachwyceni. Znaczy dobra, może nie będę przesadzał, nie chcę tutaj budować hype'u i nie będę mówił, że zachwycenie, et cetera, ale są pozytywnie do gry nastawieni. Między innymi mogliśmy, mogli zagrać w tryb areny, mogli zagrać w ten tryb normalny, mogli sobie przetestować pięć zamków. Pięć zamków było do, y, było do wyboru. Był Hive, Dungeon, Przystań, Town, Temple, Temple, świątynia, świątynia i lodowy, lodowy zamek też był. No i był jeszcze Nekropolis oczywiście, tak? I mogli sobie to wszystko przetestować. Kolejki były, no ciężko by było, żeby ich nie było, jeżeli wstęp był darmowy i każdy mógł sobie wejść. Były też konkursy, można było wygrać koszuleczkę, ale z takich najważniejszych informacji to ludzie, którzy byli sceptycznie, nie wiem czy sceptycznie to jest dobre słowo, ale ludzie, którzy byli nastawieni tak bardziej na nie przez właśnie pryzmat grafiki, zmienili trochę zdanie. Jeżeli niekoniecznie y, zmienili zdanie odnośnie grafiki, no bo to jest czysto subiektywne i może się podobać lub nie podobać, zresztą jak i cała gra, tak mechaniki, po prostu siłą, moim zdaniem, ja nie grałem, ale widzę i mi graficznie się podoba, ale zostawmy grafikę z boku, mechanicznie to będzie po prostu najlepsza część ze wszystkich Heroesów i, i chuj. Po prostu tak uważam, bo będziemy mieli tutaj wszystko zautomatyzowane, będzie system rankingu, będzie ten aren, po prostu ja się najbardziej aren nie mogę doczekać, nie? Areny takie jak w Hearthstone z systemem draftu i czy tam jak w Docie ten drafcik taki co jest, no to jest po prostu takie mistrzostwo strzał. Nie grałem, ale po, na papierze to co słyszę, to co jak obserwuję, bo research robię, ja robię research zanim się wypowiem, ok? To wygląda po prostu genialnie. No i tak się też zapowiada. Rozgrywki trzydziestominutowe, dwudziesto, no proszę was, idealnie, idealnie dla boomerów, dla dadgamerów i dla niedzielnych graczy, żeby sobie usiąść, pierdzielnąć jedną arenkę i potem pójść spać czy zagrać kolejną. No jak zwał, jak zwał, tak zwał. Podobno graficznie jest lepiej, w sensie to na, na, na zdjęciach, na screenach i na filmikach nie oddaje tego, jak gra wygląda w rzeczywistości. Oczywiście to są opinie ludzi, którzy w to grali, bo można powiedzieć, że tak sobie można powiedzieć o każdej grze i najprawdopodobniej to też by była prawda, że lepiej jest coś zobaczyć na żywo, no ale jesteśmy jakby gdzie jesteśmy. Jak tylko będzie więcej informacji na ten temat, bo to jest takie robienie <laughs> recapa event, na który by nie było, ale to rzeźbię z tego, co po prostu jest, żeby wam informacje przekazać. A dzisiaj jeszcze, oprócz tego mojego pierdzielenia, Mamy recap jednostek lochu i słuchajcie, jest nowa jednostka lochu, bo jednej brakowało, brakowało jednostki poziomu trzeciego, tier trzy, jakby ktoś nie wiedział po polsku, o co chodzi. I mamy też to ulepszone, usprawnione o statystyki. My sobie ten filmik przelecimy, no szybko, nie szybko, nie będziemy to raczej przyspieszać, ale też postaram się nie zatrzymać, bo my te jednostki jakby widzieliśmy, nie? Jedziemy. Troglodyta, poziom pierwszy, jasne, to widzieliśmy. Statystyki, proszę bardzo. osiem życia, dwa ataku, dwa obrony, jeden, trzy obrażeń, morale zero, ten, ten. Nie pamiętam, jak to było w Hive'ie, bo Hive miał jako pierwszy pokazane statystyki jednostek, więc obstawiam, że jakiś recap jeszcze Nekropolii też się pojawi ze statystykami. Yy, jeden dwa chyba miały te gna-, gnaty całe pierwszego poziomu Hive'a. Ale wiecie, co jeszcze tu jest poprawione? Zwróćcie uwagę, że szkielety już nie krwawią. Czyli to jest jakby dodatkowe animacje zostały na ten filmik y, uwzględnione. To nie, że tylko sobie statystyki dodali, puścili ten sam reveal, co był wcześniej, tylko autentycznie szkielety po prostu już nie krwawią. No bo to było coś, co oni zmienili pod koniec chyba dwa tysiące dwudziestego czwartego roku albo na początku stycznia wypuścili taki, taki też filmik prezentujący właśnie tą zmianę. Troglodyci kwasem teraz, tak? Też nie krwią, to też jest ta zmiana. Ale ładny jest ten ogień, kurde, podoba mi się. Znaczy ogólnie te smoki są dojebane według mnie, nie? Się mega, mega fajnie wyglądają. I widać, jeżeli jesteście zainteresowani i pytaniami, dlaczego jednostki w Olden Erze, poczekajcie, jeden cztery to jest upgrade, okej, dlaczego jednostki w Olden Erze są kurwa na jednym heksie, no to sobie wejdźcie na Discorda albo wpiszcie sobie w Google, poczytajcie, bo jest tam cały jedna, cała rozpiska na ten temat, wyjaśnione jest to. W skrócie mogę powiedzieć tyle, że po prostu jeżeli chcieliby się uzyskać model bez obrotu trzy D kamery, tak, ale jednostki, żeby w trójwymiarze, to one by się po prostu pierdoliły, jakby sobie, jakby miały być większe, mniejsze i te animacje były po prostu troszeczkę yy, uci-, uciążliwe i nie wyglądałoby to tak dobrze, jak wygląda. To tak long story short. Dobra, tego zioma też jeszcze widzieliśmy, Infiltratora. I teraz będzie chyba zaraz trzecia. O, jest! Onyx Dancer, słuchajcie, to jest ta babeczka, o, mogliście ją zobaczyć, bo był chyba nawet na miniaturce, na miniaturce revealu Dungeona właśnie ją dałem? Gdzieś ją dałem chyba, a może nie, może zmieniłem, nie pamiętam. W każdym razie jej art, art sam gdzieś już krążył po, po sieci. No model jej jest jaki jest, mnie nie porywa osobiście ta jednostka, to jest w ogóle bardzo dziwny atak, bo tu go nie widać. Nie wiem, czy to jest zamierzone, bo to jest co napisane. To widać, no. Bouncing Glaives. Nie ma animacji, nie widać tego, jak leci. To wygląda tak instant coś. I nie wiem, czy to jest zamierzone, czy to jest bug animacyjny.
Tu pokazane, że co, że przelatuje przez naszego, czy o co chodzi z tym Minotaurem? Minotaur też świetne są te animacje ataku, bardzo fajnie dopracowane. I one są, wydaje mi się, że są szybsze w ogóle, niż były w revealu lochu. No ten model już zdecydowanie lepiej wygląda. Fajny ten kuc taki długi. No i to znowu ten atak dziwny. Jasper Dancer. Jakiego sam tego fiflaka robiła. Da, czekajcie, kurde, ale przecież tak się zapatrzyłem na model i na animację, że nie przeczytaliśmy, nie omówiliśmy sobie tych, bo tej jednostki nie było, to sobie chwilę omówimy. Wybiera dwa cele, żeby zaatakować. Yy, reduce damage to, dobra, czyli wybiera dwa cele, żeby zaatakować i po prostu mniejsze obrażenia, niepełne dostają, ok. Each attack leaves small cuts on the target, reducing the defense until the end of the battle. Każdy atak zmniejsza obronę celu do końca bitwy. This offset is stackable. Higher rank causes even more significant defense reflection. Ale to będzie na ileś tur. To na, to, to na, kurde, musi być na ileś tur. Bo jeżeli każdy jej atak zmniejsza y, obronę celu, który sobie obierze, a bitwa będzie trwała na przykład z dziesięć czy piętnaście minut, to przecież te jednostki będą miały ujemny armor. Jeżeli ujemny może być w ogóle. Suffers no melee penalty and deals full damage in melee combat. Dobra, bo to jest zasięgowe. Okej. Zasięgowe i full D P S na melee y, zasięgu. Spoko. For Dragonfire deal double damage in melee combat. Czekaj, czemu? Co? Draconic Blade, Passive Ability, Duelist. Czekaj, dwa umiejętności. Jedna pasywna jest Duelist na tym samym modelu i Draconic Blade też na tym samym, na tej samej jednostce. Yy, kurde, nie pamiętam, bo Dungeon miał coś takiego, że oni mieli właśnie ich jednostki miały chyba dwie, dwie umiejętności, jeżeli mnie pamięć nie myli. Jako ich taki specjal rasowym to nazwijmy. Fighting Bouncing Glaives Thousand, ok. To jest Aurid Dancer, też ładny model. Ze złot, złoto-fioletowy. Ten Bouncing Blades to to samo, Thousand Cuts to jest to samo też. Rank dwa, nie pamiętam, czy już nie będziemy się cofać, czy był rank jeden, czy rank dwa. No i Minotaur. Minotaur zajebisty też. No, jego upgrade taki dojebany jest w tej zbroi.
jedenaście, trzynaście, speed cztery, inicjatywa cztery, szczęście zero. O, ten jest fajny. Kurde, koks, co? Nie no, kur... Zajebiste są te animacje. Oczywiście, jeżeli ktoś lubi, jak się świeci, żeby wiecie, żeby nie było potem, że nie, nie. Minotaur Vanguard, oni w ogóle w, ty, w, tych, w tych jednostkach lochu zauważyłem, że bardzo są mm, te jednostki, Jezu, jak się nazywa, Ashen? Ten surowiec taki kryształowy, mają formę, znaczy to druga, drugi upgrade jednostek jest taki właśnie z tymi kryształami bardzo powiązany. Smok też taki jest. Meduska, tak jest. No meduzy, meduzę to znamy, nie? Jakby tamten ten Tier trzy był nowką sztuką. Nie wiem, czy tutaj też przypadkiem kontur nie poprawili troszeczkę tych modeli. Bo w Hive'ie na sto procent teraz są poprawione te kontury. W sensie na revealu były troszeczkę mniejsze, mniejsza ta kreska była, słabsza. Hyderka, fajnie. Chciałbym zobaczyć animację tutaj na tym filmiku, ale chyba nie będzie, jak stoi jednostka z tyłu. Bo animacja jest tak fajnie zrobiona, że Hydra atakuje wszystkie jednostki wokół, jakie są. Jeżeli jakaś jest z tyłu, to łeb po prostu też do tej jednostki jest ściągany jeden, wiecie, że robi taki ten... O, tutaj. A to nawet, nawet nie musi być z tyłu. Widzieliście? Ta głowa? Jak ona poleciała sobie do tyłu, żeby zrobić taki po prostu trzysta sześćdziesiąt stopni, żeby wszystko dostało. To jest troglodyta nasz. Znaczy nasz, hyderki. Jest Friendly Fire pewnie, co? Musi być. Tutaj ataki trochę takie za, za wolne pomiędzy, coś pomiędzy jednostkami. Na tym, na tym, tym, na tym ujęciu. O, Infernal Hydra, widzicie? Chodzi mi o te właśnie kryształy takie. Smok też coś takiego ma. Super jest ten ogień.
Jak już będzie y, więcej tych jednostek, statystyk jednostek z innych zamków, to sobie zrobimy tier listę. Znaczy nie tier listę, Jezu, co ja mówię, tier lista jest bez sensu, po prostu porównanie statystyk jednostek poszczególnych poziomów. I wybierzemy najlepszą, najsilniejszą jednostkę, o może tak. Tylko do tego musimy jeszcze mieć, no, trzy zamki, tak? Nekropolia, Hive, Dungeon. Jeszcze trzy zostały. No i ekstra, kurde. I elegancko, to mi się podoba. No słuchajcie, będzie gra, ja będę, jak zły będę w to grał. No chyba, że mi się nie spodoba, ale na pewno w to zagram. Nie mogę się doczekać. Nie mogę się doczekać. Yy, drugi kwartał to już będzie od kwietnia się zaczyna drugi kwartał, tak jest, ale w kwietniu raczej to Early Accessu nie będzie. Early Access dopiero pojawi się, znaczy ja tak zakładam, no po revealu wszystkich zamków, inaczej to by było troszeczkę bez sensu. Chyba że w Early Accessie nie będzie któregoś zamku jeszcze. W co de facto wątpię, no bo hej, lodowym zamkiem można było grać na evencie. Tyle ode mnie, dziękuję za oglądanie, jeżeli się podobało, to kciuk lub łapa w górę, chociaż to jest to samo. Komentarz na zasięgu również mile widziany, subskrypcja, żeby ten kanał był tak duży jak inne tego typu kanały. I do usłyszenia w kolejnych materiałach z Olden Ery i innych gier strategicznych. Trzymajcie się, na razie, cześć.